Panie, pan masz drobnomieszczańskie nawyki. Chciałbyś pan tak. Mieć zimną wodę osobno, ciepłą osobno. Kafelki, kraniki, dywaniki.
A pan się zachowuje skandalicznie.
O kochany, nie znieważaj robotnika, którym wraz z chłopem inteligentem stanowią siłę narodu. Zapisałeś?
Ja to znam na pamięć.
Widzisz pan, taki nieuk, a zna to na pamięć, a pan? Ćwok, nieuk, swołoż i co najgorsze.
A pan się zachowuje jak kelner, proszę pana.
Jasiu, pokaż panu, jak się zachowuje kelner przy pracy. Nie zgrzałeś się? Weź kajecik, ołówek i pisz. Chamstwo w życiu. No jak piszesz chamstwo? No jak piszesz chamstwo?
Tak. Tak.
A może i dobrze. Chamstwo w życiu należy się przeciwstawiać siłą.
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 Siłą i godnością osobistą.
I godnością osobistą.
To była taka scenka kabaretowa do śmiechu. A teraz jak się ktoś zaśmieje, ten w ryj dostanie.
Za bzykiem!
Tak jest!
Baw się, śmiej się i tańcz. Co to za wydarzenie i dlaczego właśnie dzisiaj?
Co roku obchodzimy, nasza szkoła obchodzi, bierze udział w uroczystościach z okazji Dnia Wiosny i co roku w podobny sposób witamy wiosnę, spotykamy się tu wszyscy razem. Właśnie w tym roku hasłem przewodnim jest właśnie baw się, śmiej się i tańcz. To jest właśnie to jest to, co robimy tutaj, to jest to, co ma miejsce. W tym roku impreza jest podzielona na dwie części. Uczniowie wszystkich klas przygotowują występy. W pierwszej części uczniowie prezentują parodie różnych zawodów, a w drugiej części biorą udział w konkursie Mini Playback Show.
Jak?
Mam być szczery czy kłamać?
Możesz kłamać.
Nie no, naprawdę super fryzury, to może obetniesz mi maszynką.
No to teraz pan pojechał. Przecież ona ostatnio klientowi ucho przycięła.
No raz się zdarzyło, ale teraz się postaram.
Niech spróbuję.
Widzi pani? Zgodził się. Zapomniałam rozczesać włosów. A co to jest?
A nie, to normalne.
Jak można tak to nazwać?
To niech pan się rozluźni i zapomni o tym, że mogę panu przyciąć ucho. Najwyżej skończy się operacyjnie.
Nie no, wcale mnie nie przestraszyłaś. Au, ała, boli, przycięłaś mi ucho, a miałaś...
To było tylko takie draśnięcie, małe. To nie to, co ostatni klient. Miał tsunami krwi.
Czyli mam być zadowolony?
Myślę, że tak.
No to teraz przesadziłaś, pozwę was wszystkich do sanepidu i jeszcze nakapuję twojemu chłopakowi, że ze mną filtrowałaś.
Proszę pana! Dajmy spokój z sanepidem. Z chłopakiem to mi obojętne. Straszny sknera z niego. Nie zapłacił za ostatnie strzyżenie.
Pozwę was wszystkich.
No i kolejny zadowolony klient.
Dobra, chodź, zamkniemy salon, bo jeszcze nas zamkną.
Czy jest jakieś jury, które potem ocenia i wybiera zwycięzcę?
Tak, oczywiście jest jury, są to 4 osoby, przewodniczącym jest pan dyrektor. Punktują różne umiejętności, oceniają według kryteriów, wyłoniona jest zwycięska klasa i ta klasa otrzymuje nagrody. Zarówno pierwsze, drugie i trzecie miejsce są to nagrody pieniężne.
Jak do tej pory można było zobaczyć między innymi parodię kabaretu, też wizytę u fryzjera, dokładnie, a które pani najbardziej się spodobało?
Na razie do tej pory myślę, że fryzjer był dosyć ciekawy. Także zobaczymy jeszcze dużo występów przed nami, także myślę, że będzie się działo, bo uczniowie bardzo ciężko ze swoimi wychowawcami pracują na te występy dzisiaj. Także będzie na pewno wesoło.
Kolejną czynnością wymagającą niezwykłej staranności, wręcz aptekarskiej drobiazgowości, jest rozdział leków. Ogromna wiedza wyniesiona ze studiów medycznych oraz lata praktyki sprawiają, że siostra Irma z wrodzoną zręcznością i precyzją dzieli leki pomiędzy poszczególnych pacjentów oddziału. Bardzo prosimy o idealną ciszę, bo zadanie to niezwykle trudne.
Jedna tabletka brązowa, dwie białe, jedna czerwona.
To porcja dla Jana Kowalskiego. Patrzcie, on jeszcze żyje i nawet leki mu nie zaszkodziły. Zaiste musi mieć on zdrową wątrobę.
Przez te miesiące spędzone u nas w szpitalu zjadł z pół tony leków. Essentiale Forte, Hepatil, Ibuprom. Oni myślą, że to cukierki. Nioch, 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 nioch. A wszystkie do refundacji przez Narodowy Fundusz Zdrowia.
Ale miałyśmy szczęście, że nas ordynator nie zauważył.
Jak ją widzę z daleka, zaczynam się uśmiechać.
To mi wygląda na porażenie nerwów twarzoczaszki.
Miewam problemy Koncentracją, brak możliwości skupienia. Zapominam o drobiazgach.
Tak, tak. Wczesne objawy Alzheimera lub początki sklerozy.
Nie mogę przestać o niej myśleć.
Nerwica natręctw.
A bezsenność, od kiedy ją poznałem.
Bardzo mi przykro, ale to depresja.
Czuję jej zapach, nawet wtedy, kiedy jej tu nie ma.
Zdecydowanie to schizofrenia, czyli niebezpieczne urojenia.
Tak miłość postrzega pacjent, a tak lekarz. Jak tu się mają porozumieć?